Cześć, witam na kanale Infouprawa. Jak sadzić seler? Seler korzeniowy. Sama czynność nie jest bardzo skomplikowana, ale przy okazji powiem różne informacje o uprawie tego selera. No i oczywiście będzie pokazane, jak ten seler sadzić. A więc na początku stanowisko. Stanowisko najlepiej słoneczne, ewentualnie półcień. Sadzenie rozsady od maja do czerwca. Polecam sadzenie do połowy czerwca. Można zaryzykować z sadzeniem od połowy kwietnia. Bezpieczniej jest jednak sadzić od połowy maja. Ja, patrząc jednak na pogodę obecnie, już bez problemu, bez obaw sadzę teraz seler. I Wam już też polecam. Można jeszcze spróbować sadzenia do połowy lipca, ale urośnie bardziej nać, bulwa raczej będzie mała. Tutaj przypominam, że te informacje również znajdują się w mojej książce. Zapraszam do zakupu, bo tam jest o uprawie sześćdziesięciu czterech warzyw na stronie infouprawa kropka p l. Też można kupić na Allegro. Sadzimy do gruntu, gdy rośliny mają tak cztery pięć liści właściwych. I tutaj ważne informacje teraz. Sadzenie nie głębiej niż rosła rozsada. Ważne, żeby nie zasypać rozwidlenia, z którego wychodzą listki. A rozstaw co dwadzieścia pięć centymetrów w rzędzie, co trzydzieści czterdzieści centymetrów między rzędami. Po posadzeniu należy roślinę podlać. No i teraz powiedzmy sobie takich kilka informacji o uprawie. Wrażliwość. Seler korzeniowy jest dosyć odporny na choroby i szkodniki. Gdzie uprawiać? Oprócz uprawy gruntowej roślinę można uprawiać również w pojemnikach. Polecam doniczki o pojemności przynajmniej pięć litrów dla jednego selera, optymalnie dziesięć litrów. Można użyć doniczek większych i posadzić w nich po kilka selerów. Gleba żyzna, próchnicza o P H sześć i pół do siedem i pół. Roślina co prawda urośnie na wielu zwykłych glebach, ale warto zapewnić jej żyzne podłoże. Można poprawić jakość gleby, dodając na przykład obornik czy też kompost. Uprawa selera w drugim roku po oborniku, ale jeśli mamy słabszą glebę, to wtedy w pierwszym. Aby podnieść poziom P H, można wapnować glebę jesienią poprzedniego roku. No ja tutaj powiem, że glebę już przygotowałem sobie wcześniej, bo tam jest na tym polu i marchewka, i rzodkiewka, więc gleba została przygotowana wcześniej, więc tutaj już żadnych za-, zabiegów typu na przykład, nie wiem, przekopanie z obo-, z obornikiem gra-, granulowanym czy coś. Teraz już nic, tylko sadzić. Podlewanie. Seler lubi dużo wody. Gleba powinna być dobrze nawodniona, szczególnie podczas przyrostu korzenia. Jednak też gleba nie powinna być bardzo mokra. Najlepiej obrywać tylko liście, które same opadają lub żółkną. Jeśli zależy Ci na ogonkach liściowych, na liściach, to warto posadzić troszkę selera naciowego, listkowego. Lepiej nie uprawiać selera bezpośrednio po cebuli, koprze, marchwi, pietruszce, porze i po sobie. Korzystnie jest uprawiać po bobie, fasoli, grochu, kapustnych warzyw, yy, warzywach kapustnych, ogórku, pomidorze. Dobre sąsiedztwo: brokuł, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, ogórek, pomidor, por, rzepa, szpinak. To nie oznacza, że wokół innych warzyw też nie będzie rósł, więc tutaj bez obaw.
Złe sąsiedztwo, sałata. No i tyle informacji, myślę, że bez problemu wystarczy. Wystarczy, żeby dobrze to wsadzić i też, żeby uprawiać seler. Nie jest aż tak wy-, wymagający co do pielęgnacji, więc myślę, że Wam się też uda. Życzę powodzenia. Zapraszam do zakupu tej mojej książki, w której no, piszę mnóstwo informacji. Mnóstwo, mnóstwo informacji o uprawie sześćdziesięciu czterech warzyw, od siewu do zbioru. Zapraszam też do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.